Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Pozwólcie, że opowiem Wam fragment mojego dzisiejszego dnia. Byłem na takim targowisku, bo wiadomo, że lepiej sobie kupić owoce, warzywa tam u Polaków, którzy, którzy mogą sobie zarobić, dorobić, a przy okazji jakość jest dużo, dużo, dużo lepsza. Oczywiście trzeba uważać, żeby nie kupić od takiego, który kupuje takie średniej albo słabej jakości jak w hipermarketach. No i tam sobie oczywiście zrobiłem zakupy, żeby pomóc moim rodakom i oczywistym jest, że płacę gotówką, więc jak pani mi powiedziała, ile mam zapłacić, to powiedziałem, że gotówką i pani się ucieszyła. Pani się ucieszyła i nawet mi urwała końcówkę, czyli zapłaciłem mniej. Moi kochani, jeśli tylko macie możliwości, to płaćcie gotówką. To już pal licho te supermarkety, korporacje, ale przede wszystkim zwykłym ludziom, takim, którzy ciężko pracują, bo oni później mogą cieszyć się szczęściem, życiem i to jest piękne płacić gotówką, bo za kartę jest przecież prowizja, a poza tym wiecie, o co chodzi. No wiecie, no niektórych rzeczy nie można mówić głośno, ale wiecie, o co chodzi, nie? Każdy wie, o co chodzi. Moi drodzy, co oznacza brak gotówki? Nawet nie chodzi o to, że nie będziemy mieli niczego na koncie, ale pewnie będziemy mieli pustki, ale to już pal licho, to już jest druga strona medalu, ale co oznacza brak płatności gotówkowych? Tylko obrót bezgotówkowy, czyli same karty, to co teraz lubi młodzież, bo oni już nie noszą, no bo po co w telefonie mają, przecież telefonem płacą. Oznacza to nic innego jak inwigilację. I to wszystko służy po to, żeby nas po prostu kontrolować i żeby na nas zarabiać. Bo jeśli oni będą wszystko wiedzieli, to będą nakładać różne opłaty, podatki i tak dalej, więc oni cały czas na tym będą zarabiać. No bo na przykład jeśli babcia da wnukowi teraz dyszkę, no to wnuś nie musi nic zgłaszać, a wtedy już będzie widział fiskus, że babcia dała wnusiowi, znaczy no przelała dyszkę i brak gotówki to tylko i wyłącznie kontrola społeczeństwa oraz zarabianie pieniędzy. I oby ta chwila wydarzyła się jak najpóźniej, że nam zabiorą gotówkę. Ale moi drodzy, wszystko wskazuje na to, że już wkrótce nastąpi to też w Polsce, bo uwaga, to jeszcze nie jest Polska, to jeszcze nie jest Polska, to, to jeszcze jest dobra wiadomość, bo to jeszcze nie jest Polska, ale w Izraelu, tak, w Izraelu od pierwszego sierpnia można płacić gotówką tylko w wyznaczonym limicie sześciu tysięcy szekli, to jest jakieś tysiąc siedemset dolarów. I teraz tak, bo w Polsce też jest taki limit, chyba dwadzieścia tysięcy, ale zobaczcie, tysiąc siedemset dolarów, mi się wydaje, że oni tam zarabiają więcej na miesiąc, czyli Nie można płacić gotówką mniej niż najniższa pensja. Wiecie, o co chodzi. Czyli na przykład jeśli pensja tam miesięczna wynosi dwa tysiące dolarów, no to niestety, ale już nie można zapłacić więcej niż tysiąc siedemset dolarów. I to pokazuje tylko to, że ten kraj to już jest to, dokąd my będziemy zmierzać, bo jest ten taki ekspert, który ostatnio spotkał się z Morawieckim. Jak on tam się nazywa? Zapomniałem. Wiecie, taki koleś, co tam mówi, że robaki trzeba jeść. Nie Szwab, nie, tam ten jego kumpel, ten młodszy, ten transhumanista, czy kim on tam jest, Czorwi? Nie wiem, nie wiem, naprawdę po prostu tak przeczytałem. I jeśli tam to wprowadzą, bo to tak eksperymentalnie tam pewnie, no to u nas też. Moi drodzy, ja wam zacytuję Jerusalem Post, jest taki portal doskonale znany. Izrael zakazuje używania gotówki przy zakupach większych niż sześć tysięcy szekli. Transakcje gotówkowe przekraczające sześć tysięcy szekli będą nielegalne w ramach walki z praniem pieniędzy i działalnością przestępczą. Oczywiście oni to sobie tłumaczą tak, że to jest pranie brudnych pieniędzy, nie? Czyli muszą mieć kontrolę nad wszystkim, muszą mieć oko na każdego. Czyli fajne wytłumaczenie. Dlaczego zakazujecie płatności gotówkowej? Ano dlatego, że jest bardzo duża przestępczość. Po prostu chodzi o to, żeby oni widzieli każdy grosik, każdy eurocent, każdy pens. Muszą wszystko widzieć. Oni muszą wiedzieć doskonale i dokładnie co, gdzie, kiedy i dlaczego. Każdy, każdy dolar, każde euro, każdy funt, każda złotówka, każdy rubel, każdy dosłownie. O, przepraszam, jeśli chodzi o rubla, to może niekoniecznie. Może tam ktoś się wyłamał i dlatego jest jak jest. Kto to wie? Jerusalem Post. Nowe prawo ma wejść w życie w Izraelu od pierwszego sierpnia, czyli już weszło, bo to jest e, napisane przed pierwszym, które zakazuje płatności dużych sum gotówką i czekami bankowymi. Celem reformy, zgodnie z oświadczeniem Izraelskiego Urzędu Skarbowego, jest walka z przestępczością zorganizowaną praniem brudnych pieniędzy i nieprzestrzeganiem przepisów podatkowych. Jak to oni uzasadnili, celem jest zmniejszenie płynności gotówki na rynku, głównie dlatego, że organizacje przestępcze mają tendencję do płacenia gotówką. Ograniczając jej użycie, działalność przestępcza jest znacznie trudniejsza do przeprowadzenia. Tylko problem jest w tym, że tutaj nie chodzi wcale o to, tylko chodzi o zwykłego takiego polskiego Kowalskiego. Ja sobie nie potrafię tego wyobrazić, żeby nie dać, nie wiem, żeby dziadek nie dał swojej wnuczce ośmiu złotych czy piątala, tylko wszystko będzie przesyłane telefonicznie. Na szczęście to starsze pokolenie jeszcze, jeszcze tego nie doczeka. Na szczęście, bo Szkoda, żeby sobie psuli nerwy na starość. No niestety, ale my to przeżyjemy, bo ja myślę, że gotówka tak naprawdę zniknie za maksymalnie dziesięć lat. Gotówki już nie będzie. Za dziesięć lat już nie będzie. Oczywiście dla nas, bo ci najbogatsi, ci, którzy zakazują nam jazdy samochodem, bo to jest nieekologiczne, bo C O dwa, ci, którzy latają tymi samolotami, oczywiście zanieczyszczają środowisko, oni też powiedzą, że to jest przestępczość, no ale oni, czyli wiecie jak to jest. Złodziej zawsze zwala winę na kogoś i nazywa kogoś złodziejem, nie? Tak jest. Tak to już się przyjęło. Czyli podsumowując, na razie w Izraelu tysiąc siedemset dolarów maksymalnie, czyli jest to mniej niż najniższa, myślę, krajowa, bo tam się źle nie zarabia. U nas dwadzieścia tysięcy, to to jeszcze przeciętny Kowalski tyle nie płaci za byle co, bo zarabia dużo, dużo, dużo mniej, czasem zarabia dziesięć razy mniej, no ale tam już jest to jedna pensja, więc wyobrażacie sobie, że w Polsce na przykład będzie maksymalna płatność gotówką dwa tysiące pięćset. dwa tysiące pięćset od pierwszego września. Czyli jak coś kosztuje trzy tysiące, to już się tego nie kupi za gotówkę. A to jest tylko kwestia kilku lat, że zrobią limit teraz dwadzieścia, później jest dziesięć, później będzie pięć, dwa i zero. Dlatego jeśli się da, to korzystać z gotówki, płacić gotówką i się nie krępować. Każdy musi przyjąć gotówkę, bo im się czasem nie chce. W tych wszystkich sklepach, małych supermarketach osiedlowych, wiecie jakich, im się po prostu czasem nie chce. A tam już są kasy samoobsługowe, w tych maleńkich takich sieciówkach, wiecie jakich. Tych takich, co rechoczą, to tam są już kasy samoobsługowe. Mało tego, tam już są takie oddziały, że tam już w ogóle nie ma nikogo, tam można wejść całą dobę otwarty. Ktoś pomyśli, to fajnie, ale jest super komfortowo. Tylko że dzięki temu zatracamy to, co mamy najcenniejszego, czyli normalność. To jest może wygodne, ale ja wolę iść, wziąć gotówkę, zapłacić pani, dać jej do ręki tę gotówkę, zapłacić za produkt gotówką, poświęcić więcej czasu, więcej energii, ale żyć w normalności niż być wygodnickim, iść na łatwiznę, jak to mówią. Więc tak długo, jak będzie to możliwe, będę płacił gotówką, będę zachęcał zawsze do płacenia gotówką. Ja uwielbiam zapach gotówki, to jest coś pięknego, ale zaraz powiedzą, że to jest papier, że to zanieczyszcza. Fakt, że to jest biodegradalne, ale co z tego? To zanieczyszcza. Bo to jest przecież drewno, nie? Drzewo. Więc żyjemy w takich czasach obłędu jakiegoś intelektualnego, zresztą intelekt. Teraz gdzieś wyczytałem, że I Q no to spadło o chyba siedem punktów. Młodzież to już ma chyba z dziewięćdziesiąt pięć. Przecież to widać. Przecież to już tylko telefon. Telefon, surfowanie po sieci cały czas. Wszyscy noszą telefony w ręku.
Obłęd jakiś. A później podjedzie taki jeden rzezimieszek na skuterku, pyk, pyknie już, a ma tej hulajnodze elektrycznej. I będzie wołała, gdzie jest mój telefon? No tam, gdzie jego miejsce, czyli nie w twoich rękach. Dobra, moi drodzy, zróbcie sobie zakupy jutro albo jeszcze dzisiaj, skoczcie do tych takich rechoczących. Zapłaćcie gotóweczką. Pani będzie wściekła, po prostu będzie wściekła, bo będzie musiała wydawać. Bo będzie musiała wydawać. To nie jest ta sama pani, która była dzisiaj w warzywniaku. Ta pani się cieszyła, bo ona z tego ma więcej. Ona woli gotówkę niż karty. Bo to są biedni przedsiębiorcy, ludzie, którzy stoją na targowisku od ósmej rano do dziewiętnastej, czasem do dwudziestej. dwanaście godzin, dzień w dzień. Czasem no sześć dni w tygodniu. Pozdrawiam, trzymajcie się bardzo cieplutko, napiszcie, co o tym sądzicie. Tak dla płatności gotówkowej, nie dla płatności bezgotówkowej i tyle w temacie. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, pa pa.